Ten odcinek, bo chyba to już będzie drugi z tej sesji nagrywania. No w każdym razie w momencie, kiedy wyjdzie ten odcinek, pewnie już za-, uda mi się zacząć Sherlocka Holmesa. I parę, jeszcze jedną grę mam w planach, ale to tak na razie w fazie, na razie w fazie myślenia nad tym. O, tup, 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 tup. Tup, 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 tup. No dobra, dobra, to była piękna śmierć. Mamy jedną, dwie śnieżki. Wow. Mamy dwie śnieżki. Już się czuję mocny, już się czuję od razu lepiej. No i mój łuk. Diament. Aj, nie przemyślałem tego, ale teraz zrobię to w sposób taki, w jaki powinienem był to zrobić. Mam nadzieję, że mi wystarczy tego wszystkiego, bo jak nie, to się pochlastam. Ale tak dokładnie z tym, co mam teraz na sobie, pójdę, pójdę tam na dół. I mam nadzieję, że uda mi się cokolwiek tam zdziałać. No i straciłem moje pochodnie. Uff. Masakra. Jopa, opa, łopa, łopa, upa, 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 upa. Dobra. Myślę, że mi wystarczy. Jak mi nie wystarczy, to będę miał problem. Nie, to nie było pytanie, to było stwierdzenie. Tylko takie zaciągnięte. Będę miał problem. Będę miał problem i to dość spory. Ale na razie wolę o tym nie myśleć. Mam nadzieję, że wystarczy mi tego, tych wszystkich śmieci, które mam. Zrobię sobie jeszcze szybko tylko łupam. Mieczyk z kamyczka. I tak, i nakurwiamy, że tak powiem, mało sympatycznie. Ale to właśnie zrobimy. Teraz jestem w fazie, w fazie złości, więc, więc muszę to zrobić. Jest mi teraz wszystko jedno, bo to, co zebrałem, nie jest nic wartościowego, więc... Więc tak, tak. Nie, nie będę łatał dziur. Nie będę łatał. To jest rzecz, której nie będę robił, dlatego, że nie. Oj, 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 fuck. Dobra, i teraz plan wygląda następująco. Bierzemy Cyk. Spamujemy, dopóki mi to nie urośnie. Tak, możecie słyszeć, jak intensywnie klikam. Zwinne paluszki. Zwinne paluszki. Jak to, jak to, się, jak to wygląda? I gitara. Yy, pa, pa. Dobra. I teraz... A, ile tam tego jest? Mm, mm, mm. Plan też, te, też jest taki, że spróbujemy się potem stąd przesunąć tak, żeby część tych potworków chociaż... Ile tu jest pająków? Ja pierdykam. Żeby część tych potworków poszła za mną. O, już się powoli rzucają na mnie. No, chodźcie tu, suki. No, no, spadnijcie. O, spadnijcie. Spadnijcie na dół. Ej, no. Ja nie mogę, ile tego tu jest. Uuu. Dobra, zabijemy zombiego. Dobra, whatever. Walczymy. Walka. Liczy się walka. No giń. No. Wow, wow, wow. Aaaa! Gdzie one są? Gdzie one są? Z której strony wchodzą? Aaaa! O, suki. Aaaa. No, no. Kto chce? Kto chce? Kto chce mi dostać? No. No, chodź tu, chodź tu. Dobra, obniżę się o jeden. No, no. No. No chodźcie tutaj. O! O! Nie, creeper. Nie. A. No, no. No podskocz tu ładnie, dobra, creeper. Won. Fuck you.
Dobra. I teraz szybki manewr wymijający, tak żeby te creepery tutaj nie... Chodź tu. O nie, o. Uf. Szybko zabieramy trochę tej wełny i spadamy, spadamy stąd. Szybko, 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 szybko. Opa. I tak to się właśnie robi. W taki sposób. Mówiłem, że zdobędę to wszystko. Znaczy nie zdobyłem swoich rzeczy, ale trudno, ale zdobyłem wełnę. I tak, i mamy kolejne dwa bloczki wełny i mogę się stąd zawijać. Taram. Pięknie. Pięknie. Tylko żeby tutaj teraz nie spaść. Dobra, i zabieramy sobie drugi. Trochę wełenki. Tak, nie wiem czemu zabieram po, po parę sztuk, ale no już tam whatever. Powinienem raczej je zostawiać, że w razie czego jakbym gdzieś tam zginął po drodze. Blo, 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 blo. Ale nie, nie. Jakbym zginął po drodze, no to trudno. Mówi się trudno i płynie się dalej. Taki jest właśnie sens życia. I tak, i wydaje mi się, że już możemy się stąd wynosić. W takim wypadku dzień zbliża się ku końcowi. Zdobyłem dwa rodzaje wełenki, piękne dwa rodzaje. Yy, wydaje mi się, że będę musiał zmienić texture packa, ponieważ nie widzę... Yy, tam było tyle creeperów, a nie widzę żadnego creepera, którego zainstalowałem, więc nie wiem, czy zainstalowałem je dobrze, czy po prostu ten texture pack nie widzi różnicy między nimi i będę musiał wrócić chyba do tego brzydkiego texture packa albo znaleźć gdzieś tam mm, na forum texture pack, który mm, jest kompatybilny z tymi creeperami. Yy, tak to chyba zrobię, a na razie... A na razie... Bu, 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 bu. A na razie tak, a na razie nie mogę zebrać myśli. Będę grał chyba na... Tak, jednak... A zresztą, możecie na to patrzeć. I opa, down, single player, lapa, lapa. I tak bym to widział. Będę grał na razie na tym, ponieważ chciałbym, że może mi się uda zobaczyć jakiegoś tam creepera. Co było bardzo fajne. A jak mi się nie uda, no to trudno. Jeja, jak to nagle wszystko zaczęło wyglądać. Leh. No ale już trudno. To jest urok Minecrafta. Minecraft nie jest ładną grą. Nie jest, nigdy nie będzie. No dobra, to w takim razie co, ja pozbieram jeszcze trochę kamyczków. Będziemy się zaraz stąd zbierać. Będziemy stąd spadać. A co? Zbierzemy sobie trochę tego, trochę tamtego. Rzucimy sobie śnieżkę i...
Jupi. Ach, yeah. Dirta sobie trochę zbiorę. Powiększę tam moją farmę. Moją V M-kę. Tu, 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 tu. Wydaje mi się, że dzisiaj jakoś bardzo dmucham w ten mikrofon. Ale nie chcę właśnie się nim bawić, bo będą takie dźwięki, jakie wydawałem przed chwilą. Które nie były przyjemnymi dźwiękami dla uszu, zapewne. Nie są ani dla moich uszu przyjemne dźwięki, ani dla waszych uszu. No, noc powoli zapada. I będę się stąd zbierał, jeżeli ktoś grał w tą mapę. Tak jak poprzednio już mówiłem, jeżeli ktoś grał, wie, że coś ominąłem, proszę mi powiedzieć, to może się tutaj wrócę jeszcze. Generalnie wełenki mam ze sobą. I tak, i będziemy się pak... Jejas. Przestraszyłem się swojej własnej śnieżki. Mm, to wszystko zabieram, bla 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 bla. Tak, skrzynię będę nosił ze sobą. Będę je nosił, bo tak, takie miałem widzimisię. I craft bencha też zabiorę ze sobą i idziemy spać. I oby nam się udało teraz bezpiecznie wrócić do domku. Łopa, łopa, to zabiorę. Tak, mini recycling. Część zabiorę ze sobą, część tu zostawię, niech, niech się gnieżdżą. E, tu, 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 tu. Dobra, no i to, to na tyle, na tej części, myślę, tej mapki. Teraz mam, mam problem, bo szczerze powiedziawszy, troszkę się boję iść na armadę, a z kolei te chmurki wyglądają na bardzo, bardzo, bardzo rozległe. Ale to chwilę mi jeszcze zajmie, żeby się to ogarnąć. Może w tym czasie dotrze do mnie jakiś genialny pomysł. Tak, zbieramy sobie teraz tego, ponieważ będę tworzył farmę. Tak, będzie to farma i będziemy mieli trochę więcej jedzenia i... I... Tak, teraz zacząłem o tym myśleć i wtedy może spatchuję w końcu grę. Co by nie było głupie, bo jest tam parę fajnych rzeczy, które miło by było zobaczyć. Co prawda nie będzie wtedy kompatybilna z creeperami, ale no trudno. Bywa i tak. I wtedy w ogóle już nie będzie sensu dalej trzymania tych creeperów, aczkolwiek mam nadzieję, że może zostaną zaktualizowane, bo to jest fajny mod, który No, przynajmniej dla widzów będzie fajny do obejrzenia, bo mogą mi cudownie spieprzyć wszystko, te creepery. Ehm, a dla mnie też będzie fajny, bo przynajmniej będę mógł sobie... Tu nie chcę spaść. Bo troszeczkę podniesie mi to wszystko ciśnienie, jak będą się na mnie rzucały jakieś creepery, których będzie od groma i ciut, ciut. To już znowu noc zapada? Nie, nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Czyli to była część Sky Garden. Czyli to był tylko ogród. Czyli mamy teraz Grand Armadę do wyboru, bądź Cloud nine. Biorę Cloud nine, dlatego że, że wydaje mi się, że będzie chyba fajniejsza. Aczkolwiek nie wiem. Nie znam się. Na razie wrócę do domu. Odstawię wełny na monument. I, i stworzę sobie mini farmę. Co prawda nie mam tych nasion za dużo. Nie pomyślałem o tym, żeby trochę sfarmić ich. Ale no to już tam najwyżej będziemy się wracać. I sobie będziemy tam farmić i będzie fajnie, będziemy farmerami. Farmer pingwin. Oj, jak patrzę na to wielkie podziemie tam, to Jezus Maria, tam będą jakieś koszmarne ilości e, pochodni potrzebne, będzie tam potworów dużo. Ja się będę stresował przez cały czas, będzie mnie bolała głowa. E, uf, no nic, trudno, <laughs> trudno, tak sobie gadam, gadam, no ale trudno, będzie dobrze. Wszyscy będą zadowoleni, ja będę zadowolony, wy będziecie zadowoleni. Yeah. Każdy, każdy będzie zadowolony. Wydaje mi się, że w każdej części mniej więcej powinny chyba być dwie, dwie, dwa bloczki na ten monument, ale nie jestem tego pewien. To też nie będę się tutaj jakoś... Orange i purple. Wow. Wow, kolego. Spadaj. Giń. Ale się przestraszyłem dość solidnie. Pomarańczowa wełna oraz... Gdzie jest purple? Purple, purple wool. Wool. No dobra, mm, trochę jeszcze tego mamy.
Trochę jeszcze tego jest. No, light blue, lime, pink, light gray, cyan, blue, brown, green, red, black i diamond block. Mhm. Mhm. No dobra. Na pewno znajdziemy, trochę jeszcze tego znajdziemy, pewnie nie wszystko. Ale no cóż, no bywa i tak. Nie ukrywajmy, że nie bywa inaczej. No czasami człowiek musi coś spieprzyć, żeby było lepiej. Tak jak ja zginąłem i straciłem moje diamentowe narzędzia, teraz straciłem trochę życia. Ale wszystko będzie dobrze. Teraz tak, gdzie by sobie machnąć faremkę? Tutaj myślę, sobie machniemy faremkę. Tylko najpierw sobie pozbieram trochę drewna, żeby zrobić sobie płotki, żeby to wszystko sobie ogrodzić. Cacy, cacy. Nie to chciałem zrobić. Dobra. Ups, tyle śmieci. Ile ja tutaj mam, to... Trochę seeds. Stone hoe mi się na pewno przyda. Łopata. Redstone torcze mi się nie, nie przydadzą do niczego. Czy ja mam jakiś tutaj... Mam. Diamond Axe. Lapis lazuli block. Tak, chyba on mi nie jest do niczego potrzebny, tak mi się wydaje. No dobrze. Mm, pozbieram sobie trochę drewno. Trochę drewienka. Czyk, czyk. Tak, i sobie farmę zrobimy tam. Tam, w tamtym miejscu. Tylko najpierw zrobię um, niekończące się źródełko, co też się może przydać. Ba, nawet na pewno się przyda. I mamy już jakieś saplingi? Jakieś, jakiekolwiek saplingi? Spadły tutaj. To grzeczne saplingi, grzeczne. I cyk, i cyk. Wiem, że powinienem bardziej rozstrzelić te drzewa, ale... Bleh. Trudno. Trudno, trudno. Ui. Ui. Tutaj sobie trochę wyrównamy teren. Zaraz to wszystko obłożymy i będzie zero fantastisch. Tak nie lubię języka niemieckiego. Nie wiem, czemu się nim teraz posłużyłem, ale, ale nienawidzę. Nienawidzę.
Tak, to będzie teraz dość nudna część tego wszystkiego, bo jak będę robił sobie tutaj farmę, która będzie... Robię ją bardzo, bardzo dużo <laughs> miejsca wyrównuje, a farma na pewno będzie bardzo niewielka, bo chyba zabrałem dość niewiele dirta. Dirta, dirta, no dirta to no, trochę jest, mogło być więcej, ale trudno, nie będzie więcej. Dobra, tu sobie zrobimy źródełko. Chodź tu. I pum, pum. Tak, wiaderka wody. Hopa i hopa. Jest. Ha. Dobra, i mamy niekończące się źródełko cacy. I teraz możemy zrobić sobie farmę. Dobra. Jakby to... Mm, tak. Tak. Mm. Fuck you, bloczku. Tak, zrobię sobie ją taką... Elo. Elo będzie super farma. Super, super farma. Dobra, więcej mi nie potrzeba. Mm, może tutaj sobie jeszcze walniemy po jednym bloczku. Łopa i łupa. Dobra. I teraz tak. Tu woda. Zwalniemy sobie tu wodę. Będę potrzebował horrendalnej ilości wody. Tu woda, tu woda. Hopa i hopa. No to jeszcze jedno. Tu jeszcze jedno. A potem... No, już się przez, <laughs> przez chwilę się bardzo przestraszyłem, że... Ach, pięknie. I chyba tutaj teraz też... Ach, tutaj też się zrobiło teraz. Niekończące się źródełko. Uno momento, pogodo. Znaczy pogodo. Poro, poro dnia. Jeszcze chwila, jeszcze moment. Chciałem już sobie zasadzić coś, ale widzę, że nie. Widzę, że nie będę miał takiej możliwości. Co się dzieje z moją grą? No i czemu ty wy wybierasz wodę, jak masz ją wy... <laughs> O Jezu. Dobrze. Dobra, to się szybko kimnę. Szybkie lulu. Paciorek. Sadzimy. Będziemy sadzić. Jak sobie będę miał dużo,